Z wodą doskonale muszą sobie radzić także prawdziwe kaczki. Ich pióra są pokryte tłuszczem, dzięki czemu woda idealnie z nich spływa. Wilgotne powietrze z parą wodną jest odprowadzane na zewnątrz. Podobny efekt zapewniają najlepsze modele kasków motocyklowych. Temat uważam za zamknięty. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, zapraszam na stronę velux.pl.
We don't wanna grow up. We just wanna be young. Play and make believe, come and rescue me. Feel the sun on my skin and scream. We don't wanna grow up. We just wanna have fun. Wild and free, baby, we could dream farther than our eyes have ever seen. I don't wanna grow up. Oh,
Do you know that I love you? Do you know that I'm always thinking of you? Do you know? Do you know that I love you? Do you know that I'm always thinking of you? Do you know?
Wybierz odporne na wilgoć okna Velux. Velux. Komfort na lata.